E,
Powiedz, żeby włączył live'a na, na
Tak tylko,
a, ma, tak,
grupie pięć siedem pięć.
tak tylko gwoli komentarza, ten taki śmieszny głos w tle to akurat z mojego telefonu U B T N, który zgasza też słyszy równolegle.
ten Krzysiek mówi, że masz włączyć transmisję live na grupę pięć siedem pięć. E, generalnie ten, generalnie ten, o Jezus Maria, co on ma na sobie? Kombinezon nurkowy. Dobrze, e, generalnie ten, e, jest tak koło dziewiętnastu stopni, fajna pogoda, e, sympatycznie, praktycznie nie pada, tam troszeczkę pokropiło rano i teraz po południu pokropiło. Także ogólnie siedzimy, bawimy się, rozmawiamy na tematy. Rysiek tam, wiesz, siedemdziesiąty piąty digi właśnie programuje dzisiaj, także, także jest ogólnie fajnie. S P pięć M G, S P pięć R W. Piotr też się dostaje, więc
No dobra, i to tyle w temacie.
co ty masz?
Powiedz mu, że na grupie jest.
Na grupie jest, okej.
Monitory, tam jakieś zdjęcia Krzysiek N W I przysłał, bardzo ładnie to wygląda. Słuchaj, jak przekręciłeś antenę, to rzeczywiście twój sygnał poszedł do góry, także bardzo ładnie się zrobił, nawet wyświetlały się pojawiły, sygnał oczywiście mocny.
Paweł, napisz tam na czacie szajkowym, że na grupie jest, albo udostępnij te, ten, ten, ten filmik na grupę, bo...
Także powiedz mi, na,
Na czacie znaczy, bo, bo chyba chłopaki nie wiedzą.
na naszym sajcie Krzysiek wysyła, rozumiem, live'a, bo na razie nic nie mam. No i oczywiście pozdrowienia dla chłopaków wszystkich z Tamy S Q pięć R W
A nie włączać dzieci się?
Nie wyłączyłem w tle tego.
przez Paweł, S P pięć Maria Grażyna.
Stefan Paweł pięć, Maria Grażyna, to Stefan Quebec pięć, Roman Van Roszela przez Paweł. Piotruś, transmisja jest na grupie, a nie na tym, a nie na czacie, na grupie.
Uciekłeś.
Na grupie sto sześć pięć pięć siedem pięć, tak Krzysiu mi
Uciekłeś.
No uważaj, bo to nie przechodzi wtedy, będzie może wyrzucać jak lasy.
tutaj... Tak Krzysiu mi mówi, powtórz, o co mnie pytałeś w poprzedniej relacji.
Co masz pod To mam kabel antenę przestawił na właśnie.
To by się odkleiła soczewka. Kabel się odczepił.
To ja uciekam?
No on chyba nie trzyma, dobrze telefonu, to by było wypić.
Wiesz, nagrzewa i te party się.
No i uciekł. Maria Grażyna, pięć R W. Nie, no tak jak Ci mówiłem, pogoda jest, pogoda nam dopisuje, jest ciepło cały dzień, tak naprawdę jakieś takie dwa przelotne deszcze bardzo wcześnie rano i teraz jeden, drugi po, po południu, ale, ale to takie dosłownie chwilówki, także żadnych problemów.
Co mu stało?
Dobra Piotruś, ja tutaj oddaję Przemkowi od Elowni mikrofon, bo, bo widzę, że jest bardzo chętny z Tobą porozmawiać. S P pięć M G, S P pięć R W.
Ja też, ja też.
I
Nie.
A to gdzie a to stado już poszło?
Nie wiesz.
Ale to jest tych, tych, tych takich hodowanych, tak?
Proszę bardzo.
S P pięć Maria Grażyna, tu Stefan Quebec sześć Olga Danuta Ludwik. Powiem Ci, że pierwszy raz nadaję y, przez satelitę geostacjonarnego. Y, wcześniej kolega nie dał mi szansy, bo wzmacniacz spalił, jak już miałem robić y, łączność, <laughs> także, także tym razem fajnie, że się udało. Mam nadzieję, że ja tym razem nic nie spalę. No, tak jak już tu Łukasz mówił, masz komplet informacji, fajna atmosfera, mega kameralnie, szkoda tylko, że was nie ma. O, i, i tak to, tak to wygląda.
Pozdrowienia dla S K A G.
O, i pozdrowienie dla, oczywiście dla Jacka A G i tam dla całej szajki I T P I T D.
Specjalne pozdrowienia od Ryśka będą później.
No, a specjalne pozdrowienia od Rysia będą później.
<laughs>
E, proszę, S P pięć M G, S Q sześć O D L.
Piotrek płynie. On płynie, bo jemu się, on nie ma T C X w nadajniku i mu się po prostu jak się nagrzewa, no to musi korygować.
Widzę tutaj teraz na żywo, transmituję.
Bo ja stoję jak hebel.
Koledzy stoją, świetnie jest, dużo samochodów, dużo widzę namiotów. Pogoda zacna, widzę, że wszyscy w krótkich spodniach.
Będę umiał?
S P pięć Maria Grażyna, S P sześć O D L. E, wiesz co, komary to nie wiem, to trzeba by było inne osoby pytać, czy im doskwierają. No Łukasz mówi, że nie ma tragedii. Wiesz, ja tam z Doliny Baryczy, gdzie, gdzie tych komarów to jest, można powiedzieć, jeszcze można łapać jak te, jak nie, niekdzie wróble i jaskółki. Także, także ja tu przyzwyczajony raczej, ale nie ma tragedii. E, nie, nie ma tych komarów jakoś tak, tak dużo. Trochę tam w ciągu dnia popadało, ale to nawet i dobrze, bo aż tak mocno zimno nie jest. Temperatura też może nas nie rozpieszcza, jakoś tutaj z gorącymi klimatami afrykańskimi jak w ciągu tygodnia, ale to tak moim bardziej taka temperatura, jak jest teraz tutaj, no, to jest tutaj jak zwykle. Także jest bardzo, bardzo, bardzo fajnie i mam nadzieję, że za rok już tutaj yy, z szajką kompletną z Tam z Budy będziemy tutaj e, razem urzędowali na Tamie. S P pięć M G, S Q sześć O D L.
Leci to, ty masz ten czujnik, ty jesteś tym czujnikiem. Widzisz kartkę tak, to ty to
Stopnie
jak będzie widział tak,
W sumie zestaw, zestaw mega portable, tylko szkoda, że nie można, jednak trzeba się na stałe z antenami ustawić.
Tam pokazuje, że pogoda.
Proszę Ciebie, o widzę Czesio, Eol też tam już się przeflankował na jakieś D X-owo-komórkowe aparaty telefoniczne, sprawdza propagację, społeczności coś tam robi
To powinno być okej, nie?
Czesiu, o tobie gadają na satelicie.
i ulewie. To mi się to bardzo podoba, panie kolego.
A.
No to dajesz.
Q sześć O D L, S P pięć Maria Grażyna.
S, y, moment, moment, S P pięć M G, tu S Q sześć O D L.
Jutro przewaga słońca. No.
E, no Czesiu tutaj pogodę właśnie sprawdza, jak będziemy mocno się piekli e, jutro, ale, ale jest tak, jest bardzo
Nie wychodź przed antenę do auta.
Przewaga
Sobie czytam.
fajnie.
słońca ma być.
Przewaga słońca dwadzieścia trzy stopnie, w nocy około dziesięć, także moim zdaniem pogoda wymarzona. Jak, jak, jak na Tamę, bywały, bywały gorsze pogody, także moim zdaniem jest
No to na dwadzieścia, to chyba dzisiaj, nie?
No dobra, tak.
superancko. A powiedz, jak tam w Warszawie, czy wam tam dzisiaj nie, nie doskwierają jakieś y, opady większe czy mniejsze, bo, bo tutaj w okolicach tak wszyscy opowiadają, że gdzieś tam przeszły różnego rodzaju y, ulewy. No nas, nas na szczęście ominęło, mimo że rano tam patrzyłem na meteo, no to tak było taki pik ładny, który się schował za skalę, ale na szczęście do nas to nie dotarło. E, proszę, S P pięć M G, S Q sześć O D L.
Q sześć O D L, S P pięć Maria Grażyna. Przemo, słuchaj, dwie krople deszczu spadły, ale to takie bardzo, bardzo mocno symboliczne.
Ktoś plunął albo gołąb się zesrał.
Na kilometr kwadratowy.
No i cały dzień piekarnik. Cały dzień jest piekarnik, także ja tam dzisiaj miałem akcję pod tytułem, wiesz, skrobanie, malowanie, jakieś działki, te sprawy.
Łukasz, ten, Krzysiu, rozmawia?
E, także się szamotałem, zazdrościłem już. E, mówiłem wcześniej tam, że kurczę, lepiej chyba na tą tamę pojechać i sobie z chłopakami e, posiedzieć, e, porozmawiać, niż siedzieć i szamotać się z jakimiś tam pędzlami, farbami, ale to wiesz, kiedyś musiałem w końcu zrobić, nie? Także miałem cztery dni wolnego, to się e, za to wszystko wziąłem. Także tak to tutaj wygląda. A czy tam kolega Czesław Eol, to on w ogóle korzysta z takiego S-Haila, podejdzie do tego o Krzysiu N W I jest, proszę bardzo. Teraz będziemy z Krzysztofem N W I robić łączność, bardzo mi się to podoba. S Q pięć N W I, tu Stefan Paweł Piątka, Maria Grażyna.
S P pięć Maria Grażyna, S Q pięć Natalia Wanda Irena. Cześć, pierwszy raz na tym satelicie, słuchaj. E, Czesio jest, zaraz pewnie mikrofon weźmie, jeszcze jak zdążymy zasilanie nie zajechać, bo tu Łukasz kontroluje napięcie zasilania. No to też się nie w porę zorientował, trzeba było przyjeżdżać kurka wodna, nie siedzieć teraz i mówić, że na tamie jest fajnie.
Jeszcze zdąży. A to jest?
Wiem, Krzysiu, ja wiem, Krzysiu, doskonale to wszystko rozumiem, ja wiem, proszę ciebie, ja tam jestem pierwszy na takie wyjazdy, nie?
Z Warszawy. No nie, to wiemy.
Ale wezmę to pod uwagę w przyszłym roku, słuchaj. No i trzeba będzie się chyba wybrać jednak, no coś tam, e, wiesz, jakieś tam inne rzeczy się odpuszcza, typu gajów, typu jakieś fojetowo, typu różne tematy, to może się weźmie człowiek w końcu na tamę wybierze. I, ale to też, też mi się bardzo podoba, że Rysiek z Łukaszem pojechali w środę, że troszeczkę tam się, wiesz, posiedzi w tym lesie. O, tak to wygląda. Krzysiu, do ciebie mikrofon. S Q pięć N W I, Paweł, S P pięć, Maria Grażyna.
Tak, tak, potwierdzam, chłopaki tutaj okupowali teren od środy i bardzo dobrze im, na to, im, to, im to wychodziło. No my dołączyliśmy dzisiaj w połowie dnia, ale też fajnie było, pogoda dopisuje. Były dzisiaj już dwo, dwie tury ćwiczeń A P R S-owych w lesie, jeszcze szykuje się trzecia i jutro będą też pewnie kolejne, także dzie-, dzieje się tak, jak się miało dziać, nie? Balonu chyba nie puścimy jutro, chociaż były takie pomysły, ale chyba nie będzie gazu i, i na pewno nie ma zgody Paszku, bo się na urlop wszyscy wybrali, nie ma, nie ma w tej chwili potwierdzenia. No ale dobra, zobaczymy, co będzie. Fajnie jest, na pewno byłoby fajnie, jakbyście tu byli. Może za rok się uda ten, ten, ten błąd poprawić, no błąd czy tam układ zmienić, nie? Oddam mikrofon Czesiowi, zanim tutaj yy, Łukasz powie, że Q R T. <laughs> Także dzięki za łączność. Pierwsza moja na tym satelicie, tak samo jak Przemka. Yy, no i bardzo fajnie. A przede wszystkim wrażenie robi ten setup, który Łukasz tutaj wystawia. Po prostu przyszedł, przyszedł, postawił na dwóch statywach anteny i zaczęliśmy gadać przez geostacjonarnego satelitę. Rewelacja. S P pięć Maria Grażyna, S Q pięć Natalia Wanda Irena. Do usłyszenia, Peter.
A jaka to jest w ogóle moc?
Jeszcze raz?
Teraz? Moc.
Tam jest wzmacniacz.
Jeszcze raz? Z jaką mocą w ogóle my nadajemy?
Eee, to dwadzieścia watów. To jest mała antena i taka nie, wiesz, nie, nie ostra. Dlatego lepiej nie chodzić przed nią mimo wszystko, bo to jest dwadzieścia watów, to jest dwa cztery giga, czyli jak mikrofalówka. Razy dziesięć przynajmniej wzmocnienie, więc to jest, wiesz, rozmnażanie kurczaka mniej więcej.
Chyba, że można by było się, że tak powiem, uszkodzić o tą antenę?
Myślę, że można by sobie krzywdę zrobić. Nie ma co ryzykować.
Okej.
Stefan Paweł pięć, Maria Grażyna, Stefan Paweł trzy, Ewa Olga Ludwik. Cześć Piotruś, witaj. No jak zwykle, wszyscy po kolei pierwszy raz. Ja słucham na, przez niego do, już dosyć długo, do dłuższego czasu, na razie jeszcze tylko w dół, ale tutaj molestuję Zenka S P trzy F G R, no i y, myślę, żeby też w górę zacząć się pojawiać.
Nie polecam przechodzenia przed, nada- przed nadającą anteną. Tam jest dwadzieścia watów. Razy trzynaście decybeli wzmocnienia. Załóż okulary, to świecą.
Pozdrawiam z Tamy, no i zapraszam, jeżeli, jeżeli byś się uparł, to jeszcze byś zdążył przed zamknięciem hali. Pozdrawiam i do spotkania. Stefan Paweł pięć, Maria Grażyna, Stefan Paweł trzy, Ewa Olga Ludwik.
No, są takie nie.
Ktoś chętny jeszcze?
Wstydzimy się.
Super, Czesiu, że cię słyszę tutaj. Proszę ciebie, elegancko się słychać tak samo jak chłopaków, idealnie to idzie.
Hmm? Dobra, trzymaj.
Proszę ciebie, super No dosyć sympatyczna zabawa z tym S H L-em, no.
Szeryfie, ja przechwytuję kamerę. Fajna sprawa, super.
Niby to przemiennik, a przemiennik, ale, ale jakoś tam idzie, no można sobie jakieś łączności robić, nie? Niekoniecznie na K F-ie, nie jakieś tam tematy.
Krzysiu, nie zapędzaj się, bo to ma dwadzieścia pięć stopni.
Wiem, wiem, słyszałem. Już mnie to Łukasz wytłumaczył, poinstruował.
To tak wiesz, tak świeci.
Nie mamy jakiegoś miernika natężenia pola, to byłoby ciekawe zmierzyć tak, jak to się zachowuje.
Mierzeniówką.
No właśnie, może.
Stefan K B pięć, Roman Wanda Paweł sześć, Generalnie nastąpił dalszych łączności z tobą. Wszyscy inni się wstydzą z tego, co rozumiem.
Dobra, nie, no idę, idzie, idzie, idzie.
Nie, o dobra, idzie Robert, dobra, to, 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 to tutaj to przekazuję do Roberta.
Idzie prezes.
S P pięć M G, S P pięć R W.
Abdykowany, ale i prezes.
Dajesz.
Okej, S P pięć M G, S P sześć Violetta Van Ksawer, S P sześć V W X. Witam. Stamy. Nie będę już tutaj powtarzał się, że ten, że, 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 że kij, że tak powiem, nie powiem gdzie, za, za, za taką organizację. No i że jest fajnie, ale to tak naprawimy jeszcze. S P pięć M G, S P sześć V W X.
Nie wiem, czy mnie lekko w lewo powinno być.
Może zasilanie już nam kończy.
Może zasilanie się. Tam jest przetwornica, ale
Chcesz sprawdzić? Nie, mi się wydaje, że antena się przejechała.
już tak będziemy kończyć. Nie.
Jego dwa razy lepiej widać na tym, na S D R. S P pięć M G, S P sześć V W X, Stamy. Ja patrzyłem wcześniej tutaj, jak koledzy rozmawiali, patrzyłem na web S D R, że no twój sygnał zdecydowanie lepiej wyglądał. Twój sygnał zdecydowanie lepiej wyglądał. No ale tam, tam, tam można powiedzieć mobilowo, portable instalacja Łukasza to, to naprawdę jest skromna, jeżeli chodzi o rozmiary tych anten, więc mnie, mnie to nie dziwi.
A jak to nakierowanie?
Dobra, będziemy kończyć powolutku. Zasilanie nam się kończy. Także piękne dzięki za, za, za poświęcony czas nam tutaj wszystkim, za umożliwienie wspaniałej zabawy, no i, no i pokazu tutaj na tamie, bo właściwie to taki półoficjalny już można powiedzieć. Jutro jeszcze chyba Łukasz nam zrobi taki, taki bardziej oficjalny pokaz, ale, ale pierwsze koty za płoty dzisiaj, tak, próba generalna, tutaj Krzysiek mi podpowiada, no wypadła chyba naprawdę bardzo dobrze.
Próba generalna.
S P pięć M G, S P sześć V W X z Tamy.
Ja wiem, gdzie on tam jest.
Do odbioru jest ok, ale to nadawanie tutaj
Patrzę i widzę.
Czy to wystarczy tak po prostu byle jak?
Widzisz mniej więcej, gdzie jest co skierowane.
Dobra, to to wiadomo, ale nie dajmy.
Między tą dziewięćdziesiątką. Natomiast jakby bardzo, bardzo słabo, to może by nie było ich słychać, nie?
No to jest
Natomiast powiem Ci, że pobadam jeszcze tą trzydziestkę, moją antenę, którą mam na dachu, ale to co mam, to B trzydzieści naprawdę bardzo fajnie działa. E, także to, co Łukasz ma, to też jest spoko.
Gdzie? Nie tędy!
No właśnie, nie masz już jajek. Jajka na twardo.
Chcesz odparować? Patrz, herbata mu odparowała.
Kurwa, pełną szklankę miałem tej. Oddaj mi tą kawę.
Stefan Paweł Piątka, Maria Grażyna, to Stefan Quebec pięć, Roman Wanda Urszula. Dziękuję Ci, Piotruś, serdecznie za załączności, za umożliwienie tego wygodnego pokazu. I do usłyszenia w takim razie. Może jutro, jak będziesz miał czas.
Dzięki, Paweł, za podrzucenie do innych grup. Także kto będzie chciał, to sobie zobaczy.
Na sobotę przyjeżdżają. Jak to by wyglądało jutro ewentualnie? S P pięć M G, S P pięć R W.
Wyparowała.
Dwunasta?
Dwunasta pierwsza, druga, jak mu będzie pasował?
Hej.
Bliżej raczej dwunasta pierwsza.
Między dziesiątą a osiemnastą.
<laughs> Nie, tam, dwunasta pierwsza.
Tak jak w sklepie pracuję, od między, jak, jak w Biedronce, od między szóstą a dwudziestą drugą.
Dwunasta. Umówię się na południe będzie dobrze.
S P pięć M G, S Q pięć R W. dwunasta byłaby ok dla nas. Jeśli to było dla Ciebie wygodne, to byłoby bardzo fajnie, bo to wiesz, będzie dość dużo ludzi takich, którzy przyjeżdżają, wiesz, tutaj z okolicy też na jeden dzień i tak dalej, więc, więc to byłoby optymalne. S P pięć M G, S Q pięć R W.
Tam to jest wzmacniacz z tymi wiatrakami. Odbiornik to jest tylko ten S D R, tak? Ten, no.
To jest skomplikowane.
Zaraz się wytłumaczę.
Czekaj, a nie, to już jest... Ale tu, odbiornik. A czemu konwerter? Aha, bo on tu odbiera. Wszystko jest na jednym. No, no tak. Ale to jest ten S D, tu jest S D R, ten pierwszy?
Stefan Paweł pięć, Maria Grażyna, to Stefan Quebec pięć, Roman Wanda Urszula.
Coś To nie jest taki byle jaki.
Dobra, Piotr, dzięki, tak jak mówisz, gadamy się, że tak powiem, w sposób internetowy.
To ma nazwę?
I dobra, kończymy na dzisiaj. Dzięki serdeczne, do usłyszenia. Hej, hej, siedemdziesiąt trzy.
Pozdrowienia dla całej Tamy, dla wszystkich chłopaków.
A dla dziewczyn?
Relaksuj się, ognisko, posiedźcie, pogadajcie.
Dziewczyn nie ma.
No i cześć, trzymajcie się, dobrej
Są jakieś tam widziałem.
Tak?
nocki, do jutra.
Ja ich nie znam może.
Piątka Maria Grażyna dla Tamy.
Ale mogę pozdrowić.
Cześć, pozdrawiamy.
No.
Pa, pa.
Dobra. Objaśniam. Co tu jest?
Tudzież idziesz yy,
Zbieram się.
Co?
I składam to powoli. Dobra. Szyb, jak, tak na szybkość, co tu jest generalnie? To nie jest S D R, tu jest dziesięciomegahercowy grzany wzorzec częstotliwości i P L L, który daje super stabilne, w związku z tym, no powiedzmy, że super stabilne, dwadzieścia pięć megaherców, które jest feederem wysyłane do odrobinkę przerobionego konwertera. Po prostu tam jest wywalony kwarc, dodany jest obwód R C, żeby przekazywać do dwudziestu pięciu megaherców dla, zamiast kwarcu. Dzięki temu to stoi bardzo stabilnie w częstotliwości odbiorczej. Dalej, z tego wychodzi dziesięć megaherców, yy, które jest dzielone na dwie części. To samo dziesięć megaherców idzie do transwertera, to jest ten bułgarski S G Labsa, transwerter na trzynaście centymetrów. I tutaj jest dodatkowo synteza, która jest, więc sygnał około siedemset megaherców, który wychodzi z konwertera, jest mieszany z sygnałem tutaj tam jeden przecinek osiem giga, więc tutaj na, na wyjściu mamy znowu trzynaście centymetrów, więc i wchodzimy do transwertera. Dzięki temu pracuję, że tak powiem, simplexowo sobie z tego. I tam, gdzie słucham, tam nadaję na pewno. Dodatkowo jeszcze tutaj tak naprawdę będzie S D R dołożony do podglądu swojego sygnału, no bo w takim setupie ja nie mogę podglądać swojego sygnału, więc muszę się posiłkować web S D R-em i telefonem. To jest trochę uciążliwe, bo jednak trzeba patrzeć na swój sygnał, czy tam czegoś brzydkiego nie robimy i tak dalej, czy tam przypadkiem właśnie nas systemy z tego e, przemiennika, tam są takie systemy, które nośną stawiają, na przykład jak ktoś coś na przykład za duży ma sygnał albo coś takiego, po prostu żeby uniemożliwić dalszą łączność, żeby zawodnik odpuścił. I tutaj jest e, na około dwadzieścia watów końcówka na te trzynaście centymetrów. Tutaj jest przetwornica, która to po prostu zasila, bo on potrzebuje około dwudziestu sześciu woltów, a to mam zasilane z dwunastu. No i tak to wygląda mniej więcej, jeśli chodzi o, tą, o ten setup tutaj.
Pięknie.
Proszę.
Mnie to rozwala to, że przyszedł, postawił te dwa statywy.
<laughs>
Nawet się za bardzo nie, nie certolił z tym, jak to ma ustawić.
Tak. Nie celował milimetry żadne, azymuty, nie?
I po prostu zaczęło działać, nie? Kurde, super, super,
Tak. Fajnie.
Tak, bo transwerter
rewelacja.
I jeżeli na przykład stacjonarnie w domu,
po prostu. Transwerter, tak. czterysta trzydzieści on wychodzi tam na te dwa cztery giga, bo to jest dwa cztery.